W dzisiejszym filmie z Brainrotów musimy sobie zrobić naprawdę, naprawdę dużo fuse'ów, dużo Witch fuse'ów. Mam chyba z 10 kont, na których mam pełne bazy secretów i tak dalej i musimy to w końcu wykorzystać, żebyśmy oczywiście przygotowali się na dzisiejszy event tak naprawdę, bo jak ten film oglądacie, to jest wtorek, czyli dzisiaj chyba o 23 albo o 24 będą oczywiście tako wtorki. Admin będzie dawać laka do brainrotów, musimy sobie ogarnąć naprawdę mocne brainroty. Tutaj na starcie no mamy trochę secretów, ale chyba też jakoś dużo nie mamy tych secretów. Na innych kontach mam. Dzisiaj no tak jak mówię, zrobimy sobie z 15 fuzów i będę wam pokazywał oczywiście już tylko sam proces tworzenia tego fuse'u. Na starcie w sumie zrobimy sobie takiego całkiem niezłego fuse'a, ale no oczywiście nie będziemy go robić za Robuxy. Chyba nie będziemy go robić za Robuxy. Za ile w ogóle mamy Ink Yang Event? Za 27 minut. Kurczę, i ten też za 27. Może bym zrobił jeden w sumie za Robuxy. Jeden mógłby się przydać za Robuxy w sumie. Tutaj czy coś mamy? No tu mamy Lagran... A nie, to jest Lagrande Karkarkur. No dobra, to tego sobie wrzucimy. Myślałem, że to normalny Lagrande. Może coś się zbuguje, tutaj będziemy mieć lepsze procenty, jakiegoś lepszego secreta, zobaczymy. Dzisiaj dużo więcej tego musimy na pewno zrobić, tych wszystkich fuse'ów. Co tu mamy? No 7% mamy, no to mamy 7%, no to że nam wyjdzie oczywiście ten Los Mobis, takich dużo potrzebuje, takich dużo potrzebujemy. Robimy tego fuse'a i musimy teraz sobie sprzedać te tutaj na pewno rzeczy. Lucky bloki też dzisiaj otworzymy. Jeszcze mam trochę lucky bloków, a muszę poczyścić sobie bazy przed oczywiście tako wtorkami. No dzisiaj w sumie znowu dużo roboty jest z tym wszystkim. Tutaj no oczywiście też mamy to, te Brainrot Gody, które mógłbym sobie wrzucić oczywiście, żeby też tam było 55% na secret, ale już nie mam czasu na takie fuzy z Brainrot Godami. Będziemy robić same fuzy z secretami teraz. Dobra, baza wyczyszczona, tak plus minus. Musimy ogarnąć więcej dobrych Brainrotów do oczywiście fuzów teraz. A do tego oczywiście potrzebujemy lucky bloków. No tu mamy kilka. Tu też mamy jednego secreta, ale już na tym koncie mamy fuse'a. Na innych kontach będę teraz robił fuse'y. Tu mamy w sumie 4 lucky bloki i u góry też może coś jeszcze jest. Nie, no tutaj nie, dobra, tutaj mało mamy, ale no musimy dzisiaj to wszystko już potwierać. Tutaj mamy los 6-7 oczywiście do trafienia i coś jeszcze chyba, nie wiem w sumie co, ale coś jeszcze mamy do trafienia. Dobra, wszystko tu mamy. Robimy sobie taki szybki opening tych lucky bloków i w sumie tak się zastanowiłem, że tak naprawdę jeszcze te sekrety, co są co 2 godziny, musimy sobie ogarnąć, bo może znowu będzie tak, że będzie tutaj jakby restock jakichś halloweenowych secretów, będzie można tu wytworzyć, bo teraz no już się skończyło z tym Lagrande, którego trafiliśmy dobrego, bo nasz Lagrande daje chyba 300 milionów. Tutaj z pierwszego no nic nie mamy, tutaj może, no dobra, secret zostawię, a nie, to nie secret. Dobra, to będziemy musieli to sprzedać. Wyglądał jak ten secret z tymi żółwiami w sumie. Podobny. Zobaczmy. No nie, kurczę, no nic nie ma. Tutaj może coś będzie? Jakiś sekrecik? No dawaj, pierwszy secret. No nie, tung tungi, dobra, dwa nam zostały. Tak jak mówię, to na początek robimy, później naprawdę dużo, dużo fuzów będziemy musieli zrobić. No nie, tu też nic nie ma. No i dobra, i tutaj na razie ostatni lucky block. Jeszcze gdzieś na jakimś koncie mam te lucky bloki. Musimy wszystko otworzyć. No kurczę, tutaj też nie.
Wiem, że gdzieś jeszcze na którymś koncie, ale już naprawdę nie wiem, na którym mam Secret Lucky Blocka. Dobra, muszę to wszystko sprzedać. Postaram się jeszcze Lucky Blocki znaleźć i robimy fuzy. Dobra, i tutaj powiem wam, że mamy widza, który nam mocno pomoże w naszym wyzwaniu, żeby zdobyć dobre secreta, mianowicie da nam Los Combinaciona, jeszcze Mariachi Corazone, który w sumie jest chyba nawet lepszy niż Los Combinacion. Zobaczymy, co w ogóle się stanie, jak wrzucimy Mariachi Corazone. Ja gdzieś swojego chyba w ogóle Mariachi mam, tylko nie wiem, na którym koncie, bo ja tych kont naprawdę dużo mam. Tutaj mamy tego Los Combi. No przyda nam się, przyda nam się, potrzebujemy dużo takich brainrotów. Może nawet cały dół bazy sobie zrobimy w takich Los Combinacionach, jakichś takich mocnych, żeby nawet może z 3 fuzy zrobić, jak będzie event. No i jeszcze tutaj tego Mariachi. Dobra, i powiem wam, że ten event się rozpoczął. Możemy sobie zrobić w sumie tego fuse'a. Może akurat coś ciekawego nam wejdzie. Ale tak pierwszego tylko za Robuxy zrobimy, o ile się nie zbugowało. Dobra, na szczęście nie zbugowało, tam przy okazji sobie jeden już do kolejnego fuse'a. Idzie, dobra, zobaczmy, co nam wyjdzie. Może wyjdzie nam ten Los Mobis, na przykład Yin Yang? No nie, wyszedł nam ten. I to zwykły. Jeden tak tylko za Robux sobie zrobiliśmy. Dalej już nie będziemy robić za Robuxy, bo szkoda Robuxów. Wolę sobie poczekać. Ale dobra, dużo, dużo, dużo jeszcze więcej mamy do zrobienia. I w ogóle nie zauważyłem, że tutaj jakby ten sami tak sobie strzela w te brainroty. O i tak sobie cyk, no i tutaj w tego. No i tutaj ten mutację dostał. Fajna ta mutacja jest, bo tak naprawdę może wam na każdym brainrocie wejść. Dobra, spoko to jest. Ale no dobra, teraz już oczywiście bez Robuxów robimy fuse. Tutaj mamy 3 sekrety. Czy gdzieś jeszcze tu mamy? Tu mamy czwartego. No dobra, to możemy sobie zrobić od razu kolejnego. Jeszcze trochę do otworzenia mamy. Chyba Lucky Bloków, tak mi się wydaje. Musimy na pewno otworzyć, no bo dzisiaj jak ten film oglądacie, no to nowa dostawa Lucky Bloków przyjdzie. W sumie teraz wrzuciłem pod hotspota, może jakiś lepszy procent będzie na przykład, zobaczmy. 8%, o 1% więcej mamy. Dobra, może wyjdzie nam Los Mobis. I tutaj jeszcze powiem wam, jeden widz chce nam też oddać Los Combinaciona, a więc dobra, powiem wam, że przyda nam się. To ogólnie już tyle mam tych wszystkich Los Combinacionów i tak dalej, że ja nie wiem, czy mi na 3 fuzy nie styknie. I to takie naprawdę, naprawdę mocne. Dobra, i teraz powiem wam, że powoli zaczniemy odbierać te wszystkie fuzy, bo teraz wrzuciłem już na 11 albo 12 kontach fuzy i te fuzy się wszystkie zrobiły. Zaczniemy sobie tutaj od tego pierwszego, jeszcze tam Lucky Bloki przy okazji otworzymy. Oj, Los Mobis! Dobra, zaczynamy dobrze. Zaczynamy dobrze, takich potrzebujemy. Los Mobisów takich potrzebujemy. Zobaczymy, ile łącznie nam tych Los Mobisów się pokaże. Tu mamy oczywiście kolejnego Los Mobisa. Jak wrzucimy w ogóle dwa, to jak będą wyglądać nasze procenty? Tutaj ukradniemy tego sobie Los Mobisa, bo te fuzy, no opłaca się oczywiście robić, jak admin da fuse lucka. Wiem, że też da się takiego lucka dać. Admin chyba ostatnio w sobotę dawał tego fuse lucka. Normalnie mamy takie procenty, 7% na Evil Dona i 4% na Spooky and Pumpki. A jak wrzucimy sobie kolejnego, czy te procenty zostaną nam? To jest ciekawe w sumie.
No, zostają takie same, a jak dorzucimy na przykład kombinacjona, no też powinny zostać, też powinny zostać. Zobaczmy. No, zmniejszył się tutaj na tego Spooky and Pumpkin, o 1% się zmniejszyło. No to kombinacjon troszkę osłabia to wszystko. Dobra, na razie sobie tutaj to dajemy w taki sposób. Musimy jeszcze zrobić inne fuzy, no i te lucky bloki też na szybko sobie otwórzmy. Może jakiś Los 6-7 nam w końcu wyleci z tego, bo Los 6-7 też by dawał pewnie sporo. Może nawet więcej niż kombinacjon. Nie wiem, najlepszy brainrot, jakiego mam, to chyba jest Las Sis albo Los Brosy. One po 30 milionów dają standardowo. Musiałbym wrzucić te dwa, zobaczyć, jakie wtedy byłyby procenty. Może jeszcze lepsze da się procenty wykręcić niż te 4% od tego Spooky and Pumpkin, bo ten Spooky and Pumpkin, on chyba jako zwykły daje 80 milionów, a więc jak wbiłby na nim 3 mutacje, do tego miałby jakąś jakość, to on będzie dawać powyżej biliona. Jak wszystko dobrze wytimingujemy, to będziemy mieć brainrota powyżej biliona. O i też właśnie, jeżeli chodzi o to, kiedy będzie Taco Tuesday, no to Taco Tuesday niestety będzie o 24. Admin to napisał, więc no będziecie musieli trochę poczekać, jeżeli chcecie skorzystać z taco wtorków oczywiście. Dobra, mam ostatniego Lucky Blocka, przenosimy sobie to. No i tak jak mówię, jeszcze przed nami 11 fuse'ów. Zobaczymy, co nam wyjdzie z tych 11 fuse'ów. Tutaj sobie może dwa naraz w sumie nawet otwórzmy, zobaczmy, co nam tu wyleci. No tutaj nic nam nie wyleciało, a tutaj no niestety też nic. No tutaj ładny z jedną mutacją, tutaj Rainbow taki los block. Czy będzie coś? No tutaj tung-tungi niestety. Tutaj ten Rainbow, no taki Rainbow Los Combination albo Rainbow 6-7, no nie no. Rainbow Los Bombinis Unlucky, powiem wam. Tutaj, no niestety też słabo. Na razie nie zapowiada się to dobrze. Na razie niestety tutaj się to nie zapowiada dobrze i tutaj ostatni nam został. Się wyczyściłem szybko w sumie, nie myślałem, że tak szybko się wyczyściłem z tego wszystkiego. No i no dobra. Lipa. Tutaj na górze coś jest, nie ma. Dobra, teraz jeszcze czeka nas 11 fuse'ów. Tu mamy fuse numer 1. Zobaczmy, no z fuse numer 1 słabo, zwykły, taki nam wyleciał. Tutaj jeszcze mam brainroty na kolejnego fuse'a, ale tym się zajmiemy później. Dobra, tu na tym koncie powiem wam, że mocno takie brainroty wrzucałem. Na niektórych kontach wrzucałem brainroty, które miały nawet po 3 mutacje. A więc tutaj naprawdę mogą wyjść nam mocne te brainroty. No tutaj niestety taki. Trzyma jakąś mutację? Nie ma. Dobra, to idziemy na kolejne konto. No i tutaj właśnie zaczynamy od takich dobrych kont, bo zobaczcie, na przykład tu mamy już 3 albo 4 mutacje. Tu 4 mutacje wrzuciłem, takie brainrota. Tutaj wrzuciłem w ogóle meduzę pod hotspota i tutaj jeszcze zobaczcie taką meduzę rainbowa. I do tego jeszcze mutację ma, no to tu mogą wyjść naprawdę mocne już rzeczy. A jeszcze powiem wam, że ogólnie jeszcze mocniejsze wrzucałem. Zobaczmy, czy jakaś mutacja będzie tutaj. No powinna jakaś być, no. Serio nic nie wbiło? No, zwykły secret. Unlucky, powiem wam. Dobra, idziemy na kolejne. Jeszcze może byśmy mogli poczekać na event, chociaż nie, dobra, z 2,5 godziny, nie będę tyle czekać. No i tutaj na przykład zobaczcie to konto, które wrzuciłem. Tutaj dwie mutacje były na tym secrecie, tutaj trzy mutacje, tutaj trzy mutacje.
I tutaj jeszcze jedna, ale Chicleteira, no to też bardzo dobra mutacja. No i tu mam jeszcze w ogóle takie dwa brainroty, których też pewnie sobie użyjemy. Ale no dobra, tu może wyjść coś mocnego. To jakby nam Los Mobis bił, to naprawdę mógłby wyjść mocny. Zobaczmy. No musi wyjść jakaś mutacja, no. Chociaż na tym. No jak bez mutacji to wychodzi? O co chodzi? Serio bez mutacji to wychodzi? Dziwne, powiem wam. No tutaj taki luźny fuse z lawakami. Wszystkie w ogóle moje lawaki zużyłem. Już nie będę mógł rytuał lawak robić, powiem wam. Ale no dobra, może tutaj będzie, no nie też. Czy ma mutację chociaż? No nie, nie ma mutacji niestety. Tutaj jedyne co, no to kolejnego fuse'a mogę wrzucić. Tutaj jeżeli chodzi o to konto, to raczej słabe secrety wrzucamy, więc od razu bez bawienia się tutaj wrzucamy. Znaczy robimy sobie fuse'a, no na razie, kurczę no, Vulturino Skeletono. Cały czas to słyszę tylko. Chociaż nie, tutaj były dobre sekrety wrzucane, tutaj ten z Lucky Blocka i to Galaxy, dwa Galaxy były w sumie wrzucane. Zobaczmy, czy wyjdzie nam Los Mobis Galaxy. Volturino Skeletono, no. I to zwykły znowu. Tutaj kolejny mocny kont, tutaj takie całkiem niezłe sekrety w ogóle wrzucałem. I tutaj jeszcze na tym koncie mam kolejnego Los Combinaciona, który też nam się przyda oczywiście do fuse'ów naszych. Ale dobra, zobaczmy, czy tu wbije ten Los Mobis. No nie, no Vulturino Skeletono. Dajcie coś innego w końcu. Ile my już kontów w ogóle sprawdziliśmy? I dalej zwykły Vulturino Skeletono nam wychodzi, no. Oszukane to jest. Tutaj kolejne mocne konto, na którym wrzucałem też całkiem niezłe fuse'y. Tutaj mogłem tego wrzucić w sumie, a jej trochę odwaliłem, że nie wrzuciłem tego. I tutaj w ogóle zobaczcie, co też mamy. Cellularcini Vicciosini. Dobra, no to też będzie mocne. W ogóle wrzućmy po tym fuzie tego Cellularcini. Nawet nie potrafię tego wypowiedzieć. No i tutaj chyba nam wbija w końcu jakaś mutacja. A nie, nic nam nie wbiło. Ale dobra, wrzućmy tego Cellularcini, zobaczymy, jakie z nim będą procenty. No bo to też jest bardzo mocny brainrot. Zobaczmy, czy będą standardowe te 4%. No nie, na standardowe 4%. Tutaj wrzucałem w sumie kolejnego fuse'a. No i tutaj takie konto mamy. Tutaj też całkiem niezłe wrzucałem sekrety. Zobaczmy, czy nam wyleci, czy nam wyleci. No nie, no Vulturino Skeletono. Poddaję się, powiem wam. Zrobiłem na wszystkich kontach, które miałem fuse'y. Resztą zajmiemy się w kolejnym filmie.